Czy to jest rzeczywiście prawda, że my jesteśmy w zainteresowaniu tych rynków, o których wspomniałem?
To nie jest tylko teoria i myślę, że takie zainteresowanie trwa już od wielu lat. Teraz jest ono troszeczkę bardziej nagłośniane ze względu na to, że sytuacja ekonomiczna w Niemczech się pogarsza, co oznacza automatycznie, że to zainteresowanie jeszcze wzrasta przez ostatni okres. Ale tak patrząc wstecz na rozwój naszej branży, to wydaje mi się, że ten język niemiecki był jednym z najbardziej popularnych języków w branży, najbardziej pożądany, a Niemcy po prostu się przekonali do tego, że po pierwsze jakość językowa w Polsce jest na bardzo wysokim poziomie. Jakby nie patrzeć, język niemiecki jest trzecim najbardziej popularnym językiem nauczanym w szkołach. No ale należy też pamiętać, że jest bardzo duża populacja Niemców w Polsce. Tutaj z danych, ze statystyk sprawdziłam to i mamy 170 tysięcy Niemców mieszkających w Polsce, pracujących też tutaj. No, jeżeli jeszcze sobie pomyślimy o ich rodzinach, dzieciach, które pewnie są wychowywane dwujęzycznie, no to ten kapitał ludzki w postaci osób znających język niemiecki jest znacząco większy. Mówi się też o tym, że blisko 14% całej populacji Polski zna język niemiecki, więc nie dziwię się, że jesteśmy faktycznie bardzo interesującym rynkiem dla Niemców.